Cześć widzowie w kolejnym odcinku, dziś kolejny odcinek, dziś będzie kole, e, kolejne okienko tej zdrapki Wielka Postna dwa tysiące dwadzieścia dwa. Pamiętajcie o łapce w górę sobie na kanale, no i pamiętajcie, że na trzysta subów macie specjal ode mnie. No a ja bez względnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Jesteśmy po zdrapaniu, podziękuję mu za kościół, yy, podziękuję mu za kościół, plus modlitwa za rodziców i chrzestnych. I zaraz się znowu widzimy. Zadanie od y, Ag- czekajcie. Agaty Ruiner, teolog, twórca Małpa w sprawie morały. No, dziś taki może krótszy odcinek będzie, bo tak na szybko. E, pamiętajcie o łapce w górę sobie na kanale, no i też pamiętajcie, że na trzysta subów mam specjal e, w, w postaci po prostu, no, e, wam nagram fajny specjal. No i do zobaczenia w kolejnych odcineczkach, no i do zobaczenia e, w kolejnych odcinkach. No i żegnam się z wami, no i cześć.